Dzisiaj super było. Kupiłam sobie foczkę, a ja kosztuje 10 zł, czyli tyle co moja foczka.
Dzisiaj było bardzo przyjemnie. Moja kasa nul, nie ma, znikła, magia, nie wiem jakim cudem. Kupiłam <laughs> ostatnie rzeczy za ostatnie pieniądze.
No a propos pieniążków, miałam ich dużo, ale wydałam na sobie na tą czapkę.
Ja sobie kupiłam kryminał.
Jaki tytuł?
Mama kłamie.
Ja kupiłem Charmandera i Pikachu.
Ojej, coś ci się przyczepiło do brzuszka.
Ja kupiłem kotka
Dla mojej siostry
i pomponika. I tyle. I jeszcze piłeczkę.
Z moją kasą to.
Pa, pa.
Co tam, syrenka?
Źle.
Robimy jej łuski! Dobrze.
Te cycuszki są straszne.
Nie.
Kolejną osobę, którą chciałabym wyróżnić za to, co robiła na tym obozie, unikatowe sytuacje, które były z nim związane. Pan Kamil. Brawo!
Praca pana Kamila była tutaj szczególna, unikatowa, bym powiedziała najwyższej klasy światowej. To, co pan Kamil zrealizował, te filmy, te zdjęcia, zarejestrował wasze tutaj działania, jest wyjątkowe. Ja chciałabym tutaj podziękować panu, panie Kamilu, za super wykonaną pracę, za serce dla dzieci, za uśmiech, który buduje radość u wszystkich, za profesjonalizm na naszym obozie i myślę, że się zgodzicie z tym, że pan Kamil Płonka jest najlepszym na świecie fotografem, filmowcem. Się obudzisz, pomyśl. Jestem szczęściarzem, żyjąc kolejny dzień. Wiodę bardzo cenne ludzkie życie i nie zamierzam go zmarnować. Użyję całej mojej energii, aby się rozwijać i dzielić sercem z innymi, aby osiągnąć oświecenie z korzyścią dla wszystkich istot. W kierunku innych będę kierował życzliwe myśli. Nie będę pielęgnował złości ani złych myśli o sobie i innych. Będę pożyteczny dla ludzi najlepiej, jak tylko potrafię. Słowami Dalaj Lamy chciałam Wam to przesłanie przekazać i oby Wam przyświecało każdego dnia.
No, co tam powiecie na koniec?
Ja powiem na koniec, że było bardzo fajnie.
Ja się cieszę, że mogłam tutaj być nietoperkiem.
A ja się cieszę, że w ogóle, bo było ekstra i super i fajnie.
A ja polecam Radosne Obozy. O, i że poznałam ludzi.
Dostaliśmy koszulki.
Mam super koszulkę. Polecamy Radosne Obozy.
Tak, polecamy.
Nie. Zrobią z ciebie nietoperza.
Dwa słowa do mikrofonu, panowie.
Smutno.
Czemu smutno?
Bo już wyjeżdżamy.
Tak. Fajnie.
Nie wierzę, nie wierzę.
Na początku obozu płakałeś, że nie chcesz jechać.
Co z tego?
Ale nikt nie pamięta, a teraz było super. Zadowolony jesteś z tego obozu?
No tak. Trochę smutno ten ostatni dzień.
Smutno, że się kończy i że się wyjeżdża, co?
Tak, bo już nie ma, bo nie ma kolegów, jest tak smutno. Pa, pa. Pa.
Pa.
Franek smutno będzie bez kolegów.
Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ngilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami, ngilondoloze, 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 zungangishilana. Ngilondoloze, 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 zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ngilondoloze zuhambe nami.
Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema ikhaya lami, ilondoloze uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana, ilondoloze zuhambe nami. Ilondoloze, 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 zungangishilana. Ilondoloze, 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 zungangishilana.